Kibice WKS-u 1957 nadal czekają na pierwsze zwycięstwo swojej drużyny na stadionie Wosiru, bowiem w szóstej kolejce łódzkiej czwartej ligi niestety nie powiodło się. Rywalem Wielunian była Polonia Piotrków, mająca przed spotkaniem zaledwie 2 punkty więcej od podopiecznych trenera Romualda Solarka. Mimo że pierwsza połowa była w miarę wyrównana, gospodarze przegrali cały mecz 0-3. Drużyna z Piotrkowa mogła objąć prowadzenie już po 25 minucie, jednak debiutujący w tym sezonie bramkarz gospodarzy Kuba Szczepaniak wyczuł intencję strzelca i efektownie obronił rzut karny. Kilka minut później jeden z obrońców wieluńskiej drużyny niedokładnie przyjął podanie kolegi. Sytuację wykorzystał Adam Gambka i zdobył bramkę dla Polonii Piotrków. Tuż po przerwie meczu piotrkowianie cieszyli się z drugiej bramki strzelonej ponownie przez Gambkę. Niestety WKS 1957 w tym spotkaniu nie oddał choćby jednego strzału w światło bramki rywali. Zwieńczeniem sukcesu drużyny z Piotrkowa okazał się trzeci gol, tym razem zdobyty przez Adriana Malickiego w ciągu ostatnich 4 minut doliczonych przez sędziego do meczu.
No, panie trenerze, na wyjazdach jako tako powiedzmy, że idzie. U siebie w 4 meczach jeden punkt, fajne 4 soboty pod rząd wakacyjne, ale kibiców widać jak na razie coraz mniej. Co można powiedzieć po tych 6 kolejkach dotychczasowych, jako szkoleniowiec?
No co na pewno wychodzi tak na jaw, no, różnica w doświadczeniu, tak? Tego tak szybko zniwelować się nie da. No, tak jak potwierdzeniem tego jest mecz dzisiejszy, no graliśmy z drużyną, która no, gra już x lat, w czwartej lidze nie ma słabych punktów.
Ale też rewelacji nie było w dotychczasowych meczach, prawda?
No ale rewelacji nie było, no ale mecz ten pokazał no, poziom tej drużyny, no jednak musimy jeszcze dużo, dużo pracować, żeby tę różnicę przede wszystkim w doświadczeniu, tak? Tu zawodnicy w poszczególnych sytuacjach no, wiedzą, jak się zachować, wygrywają te pojedynki poszczególne, łapią wtedy pewność i jakby no, grają się wtedy zdecydowanie pewniej, lepiej, tak?
Nie da się zdobyć punktów, przepraszam, jeden punkt można zdobyć, jeżeli się strzał w światło bramki nie odda. Dzisiaj, ale wygrać się nie da. Dzisiaj był jeden strzał w poprzeczkę, to też, jak Zbigniew Boniek mówi, to nie jest strzał w światło bramki. Tutaj trzeba szukać przyczyn kryzysu?
Znaczy nie, no to jest jakby to...
Czy już można mówić o kryzysie w ogóle?
Nie mówię o kryzysie, bo my musimy, nas czeka ciężka praca, żeby dorównywać tutaj drużynom w czwartej lidze. No, jesteśmy beniaminkiem, który musi zbierać doświadczenie, ciężko pracować, tak? No, taki ten element oddawania strzału, no jakby też jest potwierdzeniem tego, co powiedziałem wcześniej, tak? No, ciężko jest się przebić przez doświadczony zespół i stwarzać tutaj sytuację. I tego jestem świadomy, tak, no ale nie da się tego tak zrobić, mówię, no to powiedzmy ta drużyna w składzie powiedzmy zbliżonym do tego gra kilka ładnych sezonów w czwartej lidze z czołową drużyną.
No dlatego w niektórych momentach to wygląda tak, jak wygląda.
O kryzysie, no może faktycznie za wcześnie powiedziałem. Jeszcze dalej jestem od tego, żeby mówić, że będziemy walczyć o utrzymanie do końca, ale czy nie przyszedł moment po tych sześciu kolejkach, żeby się zastanowić, bo nie wiem, czy tak jest, ale niech mnie pan wyprowadzi z błędu, że do końca sierpnia jeszcze jakieś okno transferowe i czy w związku z tym nie jest czas, żeby się zastanowić, czy w tym radzie, czy w tym składzie damy radę, czy można, trudno mówić o wzmocnieniach, ale jakichś zmianach, rotacjach w składzie, a to się dopiero potem okaże, czy to będzie wzmocnienie.
Znaczy, no, mamy obraz drużyny i wiemy, że drużyna nasza no, jest młoda, gdzieś perspektywiczna, tak? Stanowią ją ludzie młodzi, chętni do pracy, tak? Są świadomi tego, że im tego doświadczenia brakuje. Czy receptą teraz będzie taki transfer pojedynczy w ostatniej chwili? Myślę, że nie. Myślę, że trzeba dać zaufanie tym zawodnikom, których mamy i z nimi próbować stworzyć drużynę, która będzie nabierała doświadczenia i będzie próbowała zrealizować cele.
Czy w takim razie ta kadra nie jest za wąska, bo wiem, że kilka kontuzji jest w drużynie i to pierwszoplanowi zawodnicy, jakieś tam sprawy zawodowe, czy powiedzmy zarobkowe spowodowały, że też niepełny skład był i czy pod tym kątem się zastanowić, żeby uzupełnić, żeby szersza była.
Znaczy nie, no kadrę to mam akurat szeroką, tak, tych kontuzji i właściwie to nie były sprawy jakby służbowe, tylko większość zawodników, których nie gra, to są kontuzje, tak. Ale rzeczywiście nie mamy gdzieś z 5 zawodników, którzy leczą urazy i no i to też, <laughs> no, mówiąc delikatnie, nie pomaga, tak.
Z jakimi nadziejami, motywacją przystępujemy do następnych spotkań?
Znaczy, no nie ma tutaj szukać jakichś enigmatycznych jakichś wypowiedzi, po prostu trzeba pracować i to ze zdwojoną siłą, tak, no bo my musimy doświadczenie zbierać, no nie ma tu takiej recepty, żeby znaleźć coś innego, gdzieś tam drogę na skróty, tak, czy teraz dwóch kupić, czy z tygodnia na tydzień, no to się tak nie zrobi.
Każdy mecz za 3 punkty. Mówi się tak, że nieszczęścia niektórych, czy nieobecność niektórych jest nieraz powodem do szczęścia tych drugich, którzy dostają szansę. Ty dzisiaj dostałeś, w dobrym stylu zacząłeś. Może od tych dobrych rzeczy zacznijmy, jak to było przed karnym. Ja tutaj świadkiem jest pan Andrzej Stępień i pan Tomek Kulicki. Powiedziałem, prawy dolny róg bramkarza i broni. A jak ty się przygotowałeś do obrony tego karnego?
Udało się wyczuć zawodnika, karnego obroniłem i w sumie to jest loteria, nie?
Wiedziałeś cokolwiek właśnie, jak on strzela, czy macie jakieś wideo przed meczem, kto może strzelać, jak będzie strzelał i tak dalej, czy na tym poziomie to w ogóle się o tym nie dyskutuje?
Nie, nie, broń Boże, żadnego meczu nie analizowałem, żadnego karnego przeciwnika, po prostu udało się go wyczuć i obronić.
To jeszcze było przy stanie 0-0, jeśli dobrze pamiętam. To mogło dodać skrzydeł kolegom, tobie, dlaczego tak się nie stało? Co może w ogóle powiedzieć? Wiem, że tobie prawie że juniorowi Bo w zasadzie jeszcze jesteś juniorem do końca sierpnia, można powiedzieć. Czyli nie jest, powiedzmy, na rękę oceniać grę kolegów, ale dlaczego tak się potoczyło, że brak zrozumienia z blokiem obronnym, czy jakbyś to widział, może nie trzeba głośniej krzyknąć moja, czy bardziej krzyknąć dla kolegów, żeby oni czuli, że taki ojciec Murphy z tyłu jest, ich pilnuje.
Jeszcze nie wiem, czego zabrakło, może koncentracji. Drużyna okazała się lepsza, wykorzystała nasze błędy, było dużo błędów w bloku obronnym. Na pewno to zawodziło. Może też drużyna była bardziej dojrzalsza jak na tą ligę. Nie mam pojęcia.
No trudno ci widzieć przy stracie jakikolwiek z bramek. A jak to wygląda twoja sytuacja teraz, jeśli chodzi o szansę gry w pierwszym zespole? Długo nie będzie Kaspra, czy w ogóle dostajesz szansę, bo jesteś lepszy, bo nie znam szczegółów.
Rywalizacja jest o pierwszy skład, to prawda, Kacpra chwilowo nie ma, ale niedługo wraca i będzie tak samo rywalizacja, tak jak była do tej pory.
Nie odpuścisz Kasprowi.
Nie odpuszczę, ale będzie, no zobaczymy, jak to będzie.
A więc Kasper, musisz walczyć. Pozdrawiamy, dziękuję.
Tak jest, również dziękuję.